Już mogę?
No możesz.
No to przestań tym nakurwiać. <laughs>
A, siemanko, witam w mojej kuchni.
No, dzień dobry, trochę mnie nie było, bo filmów nie miałem jak nagrywać.
Ja mam bardzo ważną rzecz do przedstawienia. Zobacz moją instalację artystyczną. To jest mój... Nie zrozumiesz. To jest sztuka nowoczesna. To przedstawia dwie łabędzie siedzące na skraju wody przy tunezyjskich wodach.
Dobrze, ja nie wiem, gdzie ty to widzisz, ale zostaw to dla siebie. Ja klikam, dodaję wszystko, co mam, czyli pigułki, których nawet nie mogę dodać i idziemy.
<laughs>
Gramy w Phasmophobię, jakbyście się nie zorientowali. Tak.
Był update, a on jeszcze nie wie.
Człowieku, ta gra ma u mnie, miała update'ów tyle, że update ważył 2,4 gigabajta.
No.
A ta kamerka jest...
A czekaj, aż się zrespisz.
Stary mnie jeszcze ładuje, a mam 90% ładowania gry.
No to ja mam tyle przez jakieś 2 sekundy.
Chyba ja się teraz zamknąłem okno, nie? Żeby nie było słychać, bo mi cały czas coś siedzi przed ten. Jest mi tak O kurna.
Patera! Widzisz to?
<laughs> O kurna.
Widzisz to? Bogactwo, stary!
Ale wiesz co?
Bogactwo!
Nie będzie można już robić człowieka szafki.
Wiem, nie można robić człowieka szafki, no.
Ale nie, oj, oj. Oj, oj, oj. Mamy drewnianą wykładzinę tutaj. O kurwa.
Nie, nie mamy drewnianej wykładziny, mamy...
Wykończenia, kurwa, chciałem powiedzieć, jo.
<laughs>
<laughs> To idę klasycznie. Jezus, ja nie wiem, gdzie to jest mocna latarka?
Ja idę... Co to? Ted Young! Ej, nie było wcześniej imienia Ted, co zmienili.
Cześć, Ted.
Sól, MF i 25 Sanity. Kozak.
Masz klucze?
Tak. Ja bym nie wziął.
Tak.
A gdzie są korki? W piwnicy.
Dobra, ja lecę do piwnicy. Jezus Maria. Mam dziwne wrażenie, mi się wydaje, czy ta latarka mniej daje światło. A do piwnicy otwarte drzwi akurat.
A ty jaką wziąłeś? Wziąłeś mocną?
No, mocną chyba. No, ta szara jest słaba, nie?
No.
No to wziąłem mocną.
O, tu można się schować.
No mam tabliczkę Ouija.
Też oczywiście... Tak?
No.
No to ho, dawaj mi ją.
Kurwa, nie mam za co wziąć. <laughs> Piwnica.
Dobra, a gdzie ją masz? Idę, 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 idę.
Na końcu.
Dawaj, dawaj ją. Masz MF-a? Nie masz MF-a, nie?
Nie.
No to byśmy mogli od razu questa zrobić wtedy. Dobra, czekaj, ja się dowiem, gdzie jest. Where are you?
Kitchen. Dobra, w kuchni jest.
No pożegnaj się z nim tylko, nie?
Wiem, wiem, wiem. Goodbye. Dobra. Chłopiec w kuchni.
No 9 stopni tu jest.
No ale powiedział mi, że jest w kuchni, więc jest w kuchni, elo. Are you here? O. Weź pójdź se.
Ale czekaj, miałem tu 5 stopni przez chwilę.
Weź se pójdź, bo ja chcę. Where are you?
Ja mam tu 5 stopni.
Can you give me a sign?
To jest garaż.
Are you old? Where are you?
Mati, to jest garaż.
How old are you?
Nie słucha mnie człowiek.
A, garaż. Przecież powiedział mi, że kuchnia.
No mam tu 5 stopni, no!
Weź to wyłącz. A kurwa, nie wzięliśmy.
No nie mam kluczyków!
No to weź kluczyk.
Gdzie jest?
No, przed domem. Znaczy nie przed domem, tylko no ta półka taka przed domem. Na wejściu. Are you here? Where are you?
Możesz już.
Can you give me a sign? Would you kindly respond?
<laughs> No to jest 5 stopni, no jak ciul.
Where are you?
To ja ile?
Do you want to hurt me?
W kuchni jest 12, okłamał cię.
Chłop ewidentnie. Czekaj, pokaż mi.
Chłop ewidentnie cię okłamał. Nie lubi cię.
Ale tu jest 8 stopni.
No to jest... No tak, a tam jest was 14.
Tutaj też jest 8. A nie, o 12.
Jak dla moje to jest...
9.
A teraz tutaj jest 10, kurwa.
2. Tu są 2 stopnie, Kacper.
Gdzie?
W jadalni.
Co ty pierdzielisz? No faktycznie. No to fajna kuchnia, by the way. 1. Może będzie freezing. 1, 2.
Are you here?
Już ty już mówiłeś tu.
Do you want to help? No w jadalni nie mówiłem. Where are you? Do you want to hurt me? Can you give me a sign? How old are you? Nie odpowiada.
Wezmę krucyfiks i wezmę mefa.
Au.
Miau. Wow.
A ja mam 17 psychy, stary. <laughs>
Psycha sitting. Ile ja mam?
A, mogłem nie jeść. Dobra, chuj.
Ile ja mam?
Ty masz 50.
Easy. Widzisz, kto ma mocny łeb.
No, a ja gadałem przez Ouija, nie?
Biorę docy i kamerę.
Dobra. Jakie mam questy w ogóle?
Baba wuj.
Bababu. Sprawy duch przeszedł przez sól. Sól mamy, no to biorę sól.
Sól, MF i 25 psychy, dlatego mogłem nie brać w sumie.
Mam 52 przez ciebie, jak mogłeś?
Tapsu. Jak przeze mnie? Co ty pierdolisz?
No bo zjadłeś... Chciałeś powiedzieć, zjadłeś sól.
Ja zawsze.
<laughs> Ty zawsze wciągasz sól. <laughs>
W ogóle też dodali nowe duchy.
Oj, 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 to mi się nie podoba.
I miejmy nadzieję, że to nie jest...
Czy ja wziąłem sól bez...
Że to nie jest Deogen.
Że to nie jest... Na czym polega Deogen?
Bo to jest najgorszy duch, jaki wymyślili w ogóle.
Na czym polega?
Bo on jest generalnie w chuj wolny, ale przed nim się nie da ukryć.
No. No to cały czas tylko uciekasz przed nim.
Tak. Znaczy w sumie na tej mapie to easy, bo można dookoła auta go robić.
Ała. You spin my right round, baby, right round. Gdzie jest aparat? No nie wiem, gdzie jest... A, tu jest aparat.
Nie ma generalnie, nie, no tak. Makłowicz, biorę UV.
Dźwig. No on nie lubi soli ewidentnie. On nie lubi.
Może to jest Wraith. Ale on w ogóle niczego nie dotyka.
No ale stary, mamy kurwa questa, żeby przeszedł przez sól.
Not gonna lie. Okej.
Jakby to był Rave i byśmy mieli questa, żeby przeszedł przez sól, to by było kompletnie bez sensu.
Ale możliwe jest to.
Ale to nie, no to jest do dupy. O, huntuję jak wyszedłem akurat, S? Może do Banshee?
No! Zabił mnie.
Co? No, don't.
O, w tym pokoju jeszcze nie byłem. Znaczy w tej umieralni. Ty, ale on miał jakiegoś kurwa speeda w ogóle. On za mną zraszował.
Rush B. Mam 27. 2% psychy, naprawdę. 27. Ugh.
To może być...
O, teraz to można tak kłaść, fajnie, o.
Co tak raszuje? Revenant jest szybki, ale...
Aż tak? Co? A, ja mam aparat w ręce. Dobra, mogę już jeść tabletki, dziękuję.
Yokai, talking near Nie. Usually only show itself on camera. Właśnie. A, ty otworzyłeś, myślałem, że cię huntuję, beka. A gdzie ty książkę położyłeś?
Na stole.
A. To dobrze, że jakby nie mogę z niej nic rozczytać.
Bo nic tam nie ma. My mamy jakiekolwiek dowody?
Nie.
Seje, fajnie.
Znaczy nie jest to raczej Spirit Box. To ja mogę powiedzieć.
Emocjonujące patrzenie na kamery. Nie, nie to. Docy są.
Dots.
O Jezus. Orbów nie widzę. Co to jest?
Co?
Aha, co jest? Ja jak przyjeżdżam latarką, nie? Ten taki brud na tym monitorze.
No. <laughs> Beka.
On wygląda jak mój monitor. Cały pany.
Cały mój sprzęt się pójdzie jeba.
O nie!
Będę musiał kupić na nowo.
Ja tam nic nie daję. No to nie, Jezu, co to może być?
To jest głupie. Moim zdaniem powinien, jak już umieram, to powinien zostawać ten sprzęt, który jest w wanie.
No tak.
Tak było fajne. Albo lepsze by było, że na przykład trzeba wynosić sprzęt. Jak już się zna ducha. To było fajne. O, ta, a, mnie wy... Znak krzyża robię!
<laughs>
<laughs>
No on nie chce przechodzić przez sól. On nie lubi soli. No co to może być? No to nie jest ani MF, który leży tutaj pod solą. To nic nie jest, no. Chłopiec niczym.
Temperatura chyba właśnie chyba nie ma freezing.
On się stąd przeniósł.
Tak? Przenieś się?
Mhm.
Ale freezing to raczej nie było. O, rozjebał żarówki? Kozak. Chyba tu światła nie zapalić teraz, albo się mylę. No.
Już myślałem, że mnie huntuje, nie? Do salonu przelazł.
Tak?
Mhm.
Śmiesznie. Freezing to chyba nie jest.
Mogę to...
Nie wiem, czy Spirit Box, chyba że ewentualnie mi nie chciał odpowiedzieć. Ale...
Nie, no ja nie będę się błaźnił. <laughs>
Deogen. Wątpię, żeby to był Deogen, chyba że on się naprawdę zrespił gdzieś za mną, ale...
Nie nadupiaj mi tym.
Ale strasznie nam szybko psychę zjechała. Czy tam zjechał, bo to Ted.
Zjechał. To jest stary dziad z siekierą.
Ale Yurei to nie może być. W ogóle jak działa ten, co to jest to taje, to ostatnie. Upon entering the become active defensive and agile. No to taje to nie jest. A Raiju działał chyba na ogień. A nie, on działał na Electronical Device. Goryo. Goryo to nie jest, bo się przeniósł.
Zrzucił obrazek, no! Co ty?
No właśnie. <laughs> Właśnie usłyszałem.
Ja widziałem na kamerze. Ty, on mógł na tym zostawić odciski?
Na obrazku chyba nie.
A.
W sensie on w ogóle drzwiami nie rusza. To jest jakiś...
Ale porysowany ten monitor. <laughs> Co to? O. Ile mam psychy?
Phantom nie wiem, może, ale... Mogę to być w ogóle Revenant? Nie.
Revenant to jest taka postać z Apexa.
Wiem. Ghostwriting chyba nie zostawił. A w ogóle masz tutaj tą książkę?
Mhm.
A, masz.
Banshee? Nie wiem. No, nie wiem.
Nie mam pojęcia, co to ma być. Ja nie wiem też, jak dawno on się przeniósł, nie?
A możliwe, że on tu był. Dobra, ale to do Deogen wtedy to nie jest. O, ruszył drzwiami. Możesz sprawdzić ten.
Gdzie?
Tylko nie wiem którymi. Weź sprawdź. O! Odpalił ten. Morda!
Którym to się wyłącza?
Lewym.
Klikam prawy. Którymi drzwiami on ruszył?
Nie wiem, ale słyszałem, że ruszał.
Znowu ruszył.
A te sprawdzałeś? No, kurwa, czekaj, nie widzisz mnie. <laughs> Te takie <laughs> przy półkach, jak masz salon, to po lewo.
Czekaj.
Ty właśnie, w ogóle nie znaleźliśmy tego. A, znaleźliśmy Ouija boarda, nieważne. A, w ogóle kość była w tym takim pokoju, jak wchodzisz, to po lewo.
No ty mi chyba ruszył.
Ale nie zostawił
Nie.
odcisków. Fingerprints elo. To by nam zostawał Wraith, Yokai, Raiju.
To gdzie była kość?
Jak masz ten pokój? Tatu, no.
O, kręgosłupek.
Orby też nie. To by zostawało nam tylko Wraith.
Wraith to też jest postać z Apexa.
Wiem.
Skąd wiesz takie rzeczy? Czyli to jest...
To są takie prawdy uniwersalne, które się zna.
Czyli mówisz, że Wraith?
Znaczy, no ja bym powiedział, ale ja nie wiem.
W sensie, bo nie masz żadnych dowodów. O, mogę jeszcze zobaczyć te Ghost Writing, ale wątpię, żeby to było to.
Nic nie zostawił.
No to... Ani przez sól nie chcę przeleść. No ale wtedy to było mega głupie, że Wraith i przejść przez sól.
Tylko czym się charakteryzuje? No, możliwe.
Ale głupie.
Gdzie jest? Jest Wraith. Almost never touch the ground, meaning it can be tracked by footsteps. Have a toxic reaction to salt.
Chociaż w sumie Wraith chodzi po soli.
No to.
Tylko że nie zostawia odcisków.
A zaliczyło nam tego questa, czy nie?
No nie, bo chyba nie stanął na soli w ogóle.
Nie.
No. Mógłbyś się rozłożyć, bo my mamy więcej soli chyba, nie?
No to jeszcze dwa te mamy.
To rozstaw w salonie, bo jego już nie ma w tym. Param, pam, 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 pam. O, w końcu dodali, że duch nie ma limitu sprintu. Jak zajebiście. W sensie, że ja jako duch.
Huntuję.
Oj.
Jak on zakurwia! Idź stąd, odejdź ode mnie.
To jest Deogen. Umarłeś.
Tak.
No, szkoda.
Jak on zakurwia!
Ale kurwa, Deogen, ale on... To jestem pewien, prawie pewien teraz, że to jest Deogen. Ale nie wiem, mogę się mylić.
<laughs> Chłop, co kurda lepiej pobiega szybciej niż.
No. Najgorszy kurwa duch. Ale on powinien działać...
Akurat mówię, żeby on nie był, nie?
No. Ale ja to zauważyłem po tym, że jak ty siedziałeś tam w kącie, to on kurwa zaczął nagle... On miał jakiegoś sprinta, po czym zaczął chodzić jak jakiś, nie wiem. No, no.
No.
<laughs> Wiadomo.
Logicznie.
Zaczął chodzić jak... Ja w sumie tak dużo sprzętu nie straciłem. Ja straciłem sprzęt w ogóle? A tak, straciłem latarkę, termometr, sound sensor.
Czyli coś z czymś zginąłeś i to postawiłeś.
Nie, bo UV-ki nie straciłem. Nie wiem, randomowe przedmioty ten straciłem, ale jakby...
Ale bo ty miałeś trzy ufałki kupione.
Nie, w sensie UV-ek nie można mieć nawet więcej niż dwie podczas ten.
Nie, jak kurde, były trzy miejsca na ufałki.
Ale nie można mieć więcej niż dwie.
To może były zwykłe latarki? <laughs> Dobra, nieważne, mamy 20 minut nagrania, stary, stary, 20.
No właśnie. Ja muszę kupić... Ale ja chcę grać.
No to zaraz będziemy grać. Tylko zakończę odcinek i włączę kolejny. Smort. Więc dziękuję za oglądanie. Podziękuj, Kuba, ładnie. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki, jakie będą, <laughs> tak samo jak i na poprzednie, jakie były z różnych gier. Jak i z Phasmophobii chyba też jakieś były. Więc łapka, subskrypcja i trzymajcie się i cześć. Pożegnaj się.
No.